Hej, cześć, witajcie Amerykanie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dishonored. Dishonored. O, zaskoczyłem, nic mi się nie stało. Dobra, nadal wejdźmy w ten... Co to było? Co to było za spadek FPS-ów? A teraz mam 50. Teraz mam 40. Nieważne, jest dobrze. Ja chcę to podnieść, nie mogę. W sumie jest jasno, ale... Jest tam kto? Hello? Nikogo? A tam teraz? Ej, też nikogo nie ma. Te szczury tak ich zaatakowały, ale mnie nie. Siema szczury. No można je nawet zabijać. O kurde. Odejdź stąd. Tnę was jak mięso. Już. Nie chcę, żeby nagle wyskoczyły na mnie. To jest takie, wiecie, przezorny zawsze ubezpieczony, nie? Ale szybko płynie. Rypany. Super. Najfajniejsza rzecz na świecie. Wyskakuj stąd. Czuję, że tu będzie walka zaraz. Jak widzę coś w stylu przenieść zwłoki. Mhm. Ktoś do mnie napisał. Na Steam. Tan, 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 tan. Dobra, słuchajcie ludziska. Chwileczkę przerwy poproszę. Dobra, wracamy. Dobra, musiałem sprawdzić, co to było. Zrobiłem z siebie niewidzialnego na Steamie. O Jezu, spadłem stąd. A może mogę tu wejść? Ej, mogę tu wejść, ale jaja. Ej, tu może być nawet coś ciekawego, zobaczcie. Coś czuję, że właśnie takie alternatywne ścieżki będą... Aha, w ten sposób. Oho, przyciągnę uwagę, nie wiem, tych bluszczy. Nic mi się nie stało. No dobra, przyjdę sobie jakąś alternatywną ścieżką. No to co, lecimy dalej, nie? Tam nic... A może tam i coś jest? Nie. Oj, ta muzyka mi się nie podoba. Może tu coś jest? Chcę posprawdzać sobie wszystko. Nie, nic nie ma. Dobra, lecimy dalej. Chyba nic nie minąłem, prawda? Prawda. O kurde, zużyłem butelki, a powinienem je jakoś użyć.
Aren't we supposed to load the bodies into carts headed to the flooded district?
Yeah, That. That's too far. I don't want to catch the plague, do you?
No. Doesn't the elixir prevent it?
Maybe. Either way, let's just dump them down there. Let the rats eat them.
Okej. To sobie zeskoczymy tutaj może. Albo i nie. Wszyscy się boją tej trucizny, a... Myślę, że tak. Tu sobie przejdziemy. Ukryte zapasy. Tam gdzieś mamy dojść. A ja sobie przejdę tak po cichaczy. Nie wiem, gdzie są przeciwnicy. Tam są same trupy, lol. O co tu chodzi? Poszedł. Ja tu siedzę teraz. Też poszedł. Nie potrzebujecie. Ej, ty gdzie? Którędy mamy iść? Lol. To są szczury, to tam nie idę. Czekajcie, rozkminimy sytuację. A chyba, że po tym mamy wejść do góry i tymi... Kanała. Nie, tam jest przejście, dobra. O matko, odejdź, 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 odejdź. O Jezus. Co one mi zrobiły? Co za chore skurwysyny. Dawaj, dawaj szybko. Kręć tym. Ej, to jest coś nie tak. Poczekajcie. Wczytajmy sobie może. Jaki był ostatni zapis? Zniesławiony tutaj. Tak. Kurde, bo z takim HP to nie ma co dojść, nie? Potem się okaże, nie będziemy też miksturki. Tu jesteśmy, ale to nie jesteśmy jakoś tak źle, nie? Znaczy jakoś tak daleko. Oczywiście przykręcimy, a wiemy, że nie musimy kucać, więc sobie robimy tak. Tutaj lecimy szybko, tylko idziemy tu, bierzemy tak. Tak, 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 tak.
Aren't we supposed to load the bodies into carts headed to the flooded district?
Yeah, but screw that. That's too far.
Dobra, wiem co trzeba zrobić.
I don't want to catch the plague, do you?
Jestem mądry.
No. Doesn't the elixir prevent it?
Maybe. Either way, let's just dump them down there. Let the rats.
Ej, ej, ziomy. Szczurki. Dobra, to nie było wcale takie głupie. I teraz sprintem, żeby mi nie zjadły. A teraz C. O, już zapis był.
For the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
Dobra.
Several brave officers of the state are dead by his hand.
No, z jego ręki należy zatrzymać, bla bla bla.
He is to be captured or killed at any cost.
Mamy jakąś ciekawą sentencję, gdzie nic się nie dzieje, nie? Jadłem szczura. Jestem zdesperowany. Skoro dali mi butelkę, to znaczy, że coś z nią można zrobić. Czyżby tu było przejście? Ej. Dobra, przestań się tarzać. Zacznij coś robić, nie? Tędy można, no to no jasne, że tak. Wysoko jesteśmy w sumie? Tu nic nie ma, nie ma nic, okej. Ej. Dobra, nie było tak źle. Teraz znowu skradanie. Co to było? Ej, bo się wystraszyłem jak cholera. Bo nie cisnąłem drugi raz F, nie? Ja pierdzielę, ale miałem schizę przez chwilę. Jest tam coś ciekawego? Tak patrzę, że już tam są rzeczy. A? Mhm. Może będzie coś ciekawego. Sakiewka. Monety. Dawaj mi monetę. Pasztet. Doskoczyłem, doskoczyłem bardzo dobrze. Oj, co to jest? Esencje jakieś. Esencja szaleju bodajże? Dobrze przeczytałem wcześniej? Świeczki zdmuchane. Oho. Dobra, witaj Korwo. Czy powinienem rzec, Lordzie Protektorze? Jak byłeś znany, zanim ten tytuł został ci niesłusznie odebrany? Jesteśmy sługami cesarstwa i prawdziwej cesarzowej grupy grupą lojalistów, którzy bardzo chcą się z tobą spotkać. Weź tę broń zbudowaną dla ciebie z najlepszych materiałów na wyspach i spotkaj się z naszym człowiekiem Samuelem w pobliżu miejsca, gdzie tunele uchodzą do rzeki. Śpiesz się i powodzenia. Ujaki, ujejku. Jaki sprzęt. Ej, tylko raz nacisnąłem to wszystko? To wystarczy? Mhm. J, aby przeczytać samouczek koła działań. Ej, to może być dobre, nie? Chcę zobaczyć, o co tu chodzi. Dobra, naciśnij i przytrzymaj kółko, aby otworzyć koło działań. Wybierz gadżet lub moc, które chcesz otrzymać z lewej. Bla, bla. Co z lewej? Aha, czyli z lewej będę miał mieć moc. Podstawowe.
Przypisz skrót klawiszowy broni lub mocy, wybierając obiekt na kole działań i naciskając dowolny skrót klawiszowy. Jest 10 skrótów klawiszowych, które możesz dowolnie modyfikować w opcji. Ej. Dzień dobry. A co ja mam w tej chwili? Kusza. Kusza. Strzałka sypiająca, bełt kuszy. Ej, to tak. Faktycznie dobrze jest, myślę. Tu mam jakiś inny bełt, teraz mamy normalne bełty. Dzień dobry. Wiecie, teraz tu nie ma skradania. Dororororora. Dobra. Jak gra mi każe się skradać, to jej posłucham, nie? No super. Ciekawie było. Ale mocy żadnych nie mam na razie. To dobrze, bo mam nadzieję, że będą dawać mi je takie, wiecie, po kolei. Ograb, tam nic ciekawego nie ma. Dobra, lecimy dalej. No chyba, że tam jeszcze przejdziemy. Na wypadek, gdybyś był za głupi, by to zapamiętać, zajrzyj do swojej by znaleźć odpowiedź. Łapiesz? Jeśli chcesz swoją działkę Jeśli chcesz swoją działkę rozgryźć to. Jeśli nie, wróć w następnym miesiącu. Jak to nie mam szyfru? Pewnie whisky jest szyfrem. Jestem pewien. O ty gnoju. Poczekajcie, jeszcze raz. A jak ja mam te co miałem? O Jezu, wypiłem miksturę. Jestem super. A jaki mamy miesiąc? Coś takiego. Chyba, że jestem za głupi na to. Tak jak to mówi gra. Ło, obrócę sobie. Czekajcie. No, czy to nie? Też nie o to chodzi. Może tabem? Ej, a jak było tego? Przeczytane B na przykład. Szyfr, no. Dobra, przyjdę w następnym miesiącu. Nie chcę was tutaj zanudzać, nie? Łapiesz? Łapiesz? A ja niestety nie łapię i to jest problem, nie?
He won't get past me, sir.
Do you know who we're hunting here? Don't try to take him out alone.
But what if no one from the squad is around?
Then try to make a lot of noise when you die. Knock something over if you can.
Bastard.
Jo, ziomy.
Smells like a dead weeper in here.
Tam nic nie... O, chyba że tam coś będzie, poczekajcie. No jest, oczywiście, że jest. Ten szyfr pewnie jest jakiś bardzo prosty, tylko ja się w ogóle na tym nie skupiłem, nie?
They come here to die sometimes in the dark. Just slip into the water, don't come out.
Siema.
What was that?
Twoja śmierć! Śmierć z góry.
Wonder how deep it is.
No j. Tak jak myślałem.
I can't see the bottom.
Dobra. Było, minęło, przyjacielu. Powpierdzielamy wszystko, a co? Nie damy im niczego. Tak, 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 tak. Jesteśmy na skradaniu się. Oczywiście, że nie byliśmy.
Huh? What?
O ty w pizdę.
Fall down or I'll take out a...
Giń. Wychyl mordkę. Headshot. Ej.
I'll get to the bottom of that.
Psie, z czego do mnie strzelasz?
Someone help me out.
Znaczy rzucasz.
Feed him to the hound.
Jestem snajperem. Ej, oni nie padają na raz. A ten już padł. Tak się robi. Hip-hop. Ta-ta. Ej, chcę cię przeszukać, a nie. Gdzie jesteś? Ale badziew. Kurczę, wpadłem tą butelką. Muszę lepiej to ogarniać. Nie będę ciała na razie ruszał, bo mi się nie przyda. Pieniążki na pewno. Tam nic nie ma. Dobra. Bardzo dobrze, wiedziałem, że tak to będzie. Ej, może tam coś jest, nie? Wychylmy się. Tak po... Jakim pan jest? Spodziewałem się, że martwy. Jeśli to jest w ogóle człowiek. A zobaczymy, kto to. Nie no, człowiek, ale martwy. A to mi się przyda i to bardzo. Mogę przynieść zwłoki, to ja sobie zrzucę do wody. Żeby wszyscy słyszeli, nie? I szklanką też tam machnę, może ktoś przyjdzie. A ja taki, o, przyczajony będę w tym miejscu. Jest coś, co może pominąłem? Nie. Dobrze, idziemy dalej. Podstawa. Ej, nie, czemu to tak świeci mocno? Nie lubię. Ja myślałem, że tam ktoś jest, nie? W pewnym sensie. Samuel. Lecę do ciebie, przyjaciel. O, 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 grubo.
Coś przy... Kurna.
Attention, Dunwall citizens. The assassin Corvo, responsible for the murder of our fair Empress and the disappearance of Lady Emily, heir to the throne, has temporarily escaped state custody.
Dobra, 10 razy to będą powtarzać. To spadnie zaraz. Jestem pewien, jak tu przejdę tylko dalej troszeczkę.
Several brave officers of the state are dead by his hand. He is to be captured or killed at any cost.
Ha, jem ze śmietnika. Czuję się taki bohaterski. Tara. Jest tu coś? Nie, nie ma nic. Nie chce mi się tędy chodzić.
Corvo, over here. Quickly, I'm a friend.
Siema.
I'm Samuel, and I work for some good people who want very much to meet you.
Dla dobrych ludzi. To stwierdzenie.
They said you'd come out here. I could still hardly believe it. I'll take you to meet them. Just down the river from here.
Dobrze, starczy, ruszajmy. Zaczekaj tutaj, potrzebuję jeszcze chwili. A po co? Ruszajmy. Co ja tutaj mógłbym zrobić? A w sumie to mógłbym coś tutaj jeszcze zwiedzić, na przykład, nie wiem, skrzynkę. Zniesławiony, statystyki, zabicie, bla bla bla, to mnie chyba nie interesuje. Znalezione, rozegraj ponownie misję dalej, gdzie ponownie? Po co mi ponownie? Co ja tam mogę znaleźć? $1 000 000? Ukryci sprzymierzeńcy. Twoi nowi sprzymierzeńcy kryją się w starym barze nad rzeką. Chcą się podzielić z tobą swoimi planami. Spotkaj się z zewnętrznym kręgiem lojalistów, aby dowiedzieć się, co planują. Niech tak będzie. Znowu płyniemy? Ile można? Ja wiem, że zrobiliście ładną wodę, nie? I tak dalej. Ale nie, w sumie to miasto pokazują.
This is the Hound Pits pub, closed for business. Half the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing. Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart.
Mhm. No czyli krótko mówiąc, jesteśmy też zagrożeniem dla nich, nie?
Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with. If anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name, he can.
Jakie tutaj widzę honorowe panowie, honorowi panowie się będą mi pomagać i w ogóle. Pogadajmy jeszcze.
I expect they're hard at work in there. Best join them. They'll help you get Whoever really killed the Empress.
Nie wiem, czemu mam wrażenie, że jestem niski, nie? Jak tak patrzę z tej perspektywy pierwszej osoby. Nóg nie ma! Gdzie są nogi? To jest kolejna gra, w której bohaterowie nie mają nóg. Wiedziałem, że tak będzie. Jest coś do zebrania? Przebiegnijmy się szybko, żeby go nie denerwować na przykład. Tap, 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 tap. Jejku, jaka bieda. Ta... Biegnę, spokojnie, przyjacielu.
I'm sure the Admiral is anxious to meet you. It wasn't easy getting you here.
Siema, wbijam na bit jak Leona w 5.
Starting we found that man. Even after 6 months in Coldridge Prison, he slipped out like it was nothing.
Jest takie yo, przybyłem, a nie ta strona.
Yes. Not surprising. He was the personal...
Ups. Ty patrzy się na mnie.
It still amazes me that someone could get to the Empress and young Lady Emily.
No one knows. We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour is here. Corvo, I'm Admiral Havelock, a true servant of the Empire, like you. Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub.
This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress.
Kurde.
We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress.
Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero. He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right.
Yes, Piero's as much an artist as a technician. He's going to be crafting the gear you'll need. Go talk to him and then get some sleep.
Dobra. Piero to wynalazca, który potrafi konstruować i ulepszać wyposażenie. Piero spędza większość czasu w swoim warsztacie. <sighs> Przewoźnik samochodu. Dobra. Koniec.
We can talk more when you've rested.
Dobra, porozmawiam potem. Gdzie jest Piero? Tam jest Piero. Dobrze. Piero i jego warsztat. Jak to przyjemnie brzmi. Czyżby tutaj? Mhm. Czyli poszedłem chyba nie tam, gdzie trzeba, ale obiegniemy sobie wszystko spokojnie. Żeby nie było, że ja gdzieś zaraz biję, nie? Gdzie nie trzeba. Poszedłem naokoło, ale kogo to obchodzi?
I'll be crafting your weapons and gear. All custom work. For you, I Create the tools master.
Ciekawe, czy my będziemy mogli to robić, czy po prostu będziemy dostawali już gotowe za każdą misję, na przykład kolejną, nie? Jakieś dodatkowe wyposażenie.
No! This cannot happen now. The tank of whale oil is running out.
Tranu.
Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place? Be careful. The oil's unstable. When it explodes, there is a terrible mess.
Tran, czyli tran jest ich, nie wiem, prądem? Coś takiego? Czym jest tran? Ej, o co chodzi? No. Ej, bo ja go zaraz... Nie, tutaj coś wybuchnie. A ten już jest pełen, okej, to dobrze. Tran im tam cieknie. Ziomuś siema.
Perfect. Now plug it in.
No i nawet nie musiałem nic naciskać.
Perfect. Thank you, Corvo.
No problem, friend.
Here, see? The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face, but this mask will mean terror to them.
Jaka maska? A, to już dlatego.
Just hold still, the fit must be precise. There. Can you see normally? See the lens out of alignment. There. Better now?
Nadal chujowo, ci tak powiem.
I could create more for you. Upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market. That should give us the money to craft the things you need.
Aha, okej. To nie jest takie głupie nawet, nie?
Tell me what I can make for you.
Aha. Granat 70, koszt masz. Klucz elektryczny. Pozwala przerabiać obwody i przestawiać system ochrony, by działał na twoją korzyść. To może być, ale przepada po użyciu słabo. Ostrze sprzężowe, pułapka, którą można umieszczać w niemal dowolnej powierzchni. Pistoletu. A ulepszenia? Co mogę ulepszyć? Na przykład kusza, kusza, kusza. A gdzie jest pistolet? O, 600 za pistolet. Trochę dużo. Ulepszenie sprzętu, optyka maski. Umożliwia przybliżenie widoku. Naciśnij lewy alt. Celność kuszy. Nie, wiecie co, to na razie nie. Zastanawiam się, czy to jest sens cokolwiek kupować. Ewentualnie te bełty, nie? Dobra.
You must be exhausted. I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon.
No dziękuję ci za to bardzo optymistyczny scenariusz.
You should rest while you can.
Dobra, idziemy spać.
Sleep well.
Dziękuję, tobie też. Kurwo. Aha. Gdzieś indziej. Naciśnij dowolny klawisz, aby kontynuować. Teleportowałem się do łóżka. Jestem już na łóżku. Jestem innym człowiekiem. Śpię na stojąco. O! O kurde. No, tyle z tego było, dobra. Ta-ra-ta-ta. Dobra, słuchajcie, moi kochani, ale jesteśmy w całkiem fajnym położeniu. Mamy 25 minut nagrania. Myślę, że nie jest tak źle. Tutaj nie ma nic. Ej, nie mam nic. Gdzie jest mój ekwipunek? Hello? Hello? Gro, gdzie jest mój ekwipunek? Oddawaj to. Oddawaj, oddawaj, dawaj, dawaj, dawaj. Nie ma, dobra. Czyli będzie gdzieś za tymi drzwiami pewnie się krył. Przytrzymamy dziurkę od klucza, zobaczymy. Jest to ekwipunek mój? Chyba mogę wyjść, nie? Jeszcze. Ekwipunek. Gdzie jest mój ekwipunek? Dobra. Słuchajcie, tak czy siak, takim miłym akcentem popatrzymy sobie, o, przez tą dziurkę. Nie, dobra, wyjdźmy na dwór. Myślę, że do tego miejsca jest spokojnie, możemy wyjść. I takim oto miłym akcentem kończymy drugi odcineczek. Oczywiście nie zapomnijcie go ocenić, jeżeli wam się podobał. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnych. Bye bye.